Jaki będzie rezultat spotkania w Gorzowie Wielkopolskim Polska-Słowacja?
Pozytywny dla nas.
A konkretnie?
No wygramy mecz, no jest to...
A dokładnie.
Czy to jest jakiś konkurs? <laughs>
Chciałbym, życzyłbym sobie wygrać różnicą trzech bramek. To myślę, że to będzie taka fajna zaliczka przed meczem rewanżowym.
A Mikołaj Zastawnik coś strzeli?
No oczywiście, że tak.
Trudne pytanie dla Stefana Rakicia. Jako bezstronny, bowiem reprezentant Serbii, jaki będzie wynik meczu Polska kontra Słowacja?
Polska, Słowacja, wow. Ciężko pytanie, naprawdę ciężko pytanie. A gdzie grają? Po- Polska?
W Polsce.
W Polsce? Uff, to może być, że Polska wygra.
Jaki wynik?
Jaki wynik? Hm. dwa jeden i Paweł... trzy jeden. trzy jeden wygra Polska.
To będzie ciężki mecz, ale myślę, że trzy zero dla nas.
Strzelisz coś?
Tak, powiem, że tak.
Wierzę, że wygramy, ale nie powiem wynik, tylko wierzę, że, wierzę, że wygra Słowacja.
Oczywiście chciałbym, żeby to był pozytywny wynik. Wiadomo, że mamy jeszcze mecz rewanżowy, ale myślę, że mamy wszystko i jesteśmy w pełni skoncentrowani na celu, żeby awansować. Jeżeli to się uda w pierwszym meczu, będzie super. Nieważne jaki wynik.
Ale konkretnie, konkretnie.
Wygramy, wygramy. Postaramy się, zrobimy wszystko, żeby wygrać.
Obstawiam trzy jeden dla Polski.